Zresztą to subiektywne, subiektywne odczucia mieszkańców Pomorza Zachodniego. Tutaj akurat dzisiaj ze mną jest kolega ze Szczecina i też przed programem oglądaliśmy, oglądaliśmy właśnie wiadomości u państwa i też stwierdził, że właśnie no, w jego opinii, tak jak on patrzy na miasto, no to zrobiło się jednak no, no multikulturalnie, mhm. a było miasto relatywnie, pomimo tego, że graniczne, było, było miastem takim no, dość, dość homogenicznym. A
Tylko, że powiem, multikulturalność nie jest niczym złym, ale, ale takie poczucie, tak, jasne, więc, ale to poczucie zagrożenia, które jednak nam towarzyszy, no to już jest coś nieprzyjemnego.
ja oczywiście w cudzysłowie, w cudzysłowie, tak. Oczy, oczywiście mówimy o poczuciu zagrożenia, też y, warto, warto pamiętać o tym, że jednak przestrzeń społeczna, w której się poruszamy, y, czyli ta, ta przestrzeń, no, gdy wychodzimy z domu, tak, to, uli, to są ulice, to są restauracje, to są te, nie wiem, jakieś dworce i tak dalej, i tak dalej, przystanki, no to jest ta przestrzeń, w której my powinniśmy się czuć dobrze, tak, u siebie, no, no, no jakoś tak, może nie w, tak jak w domu, no ale powinniśmy się czuć w tym miejscu, no nie jak goście, tylko jak ktoś, kto jest gospodarzem tego miejsca, a niestety coraz częściej w Polsce na ulicy, no już nie czujemy się jak u siebie, nawet nie, słyszy, nie słyszymy języka polskiego, co tak na dobrą sprawę zaczęło się już w roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy no, mieliśmy, mieliśmy napływ ludzi z Ukrainy, tak? I, i, to, i to powoduje też w nas, Polakach, takie poczucie wyobcowania, że we własnym kraju, takiej frustracji trochę, że we własnym kraju no jednak musimy tą przestrzeń współdzielić z coraz większą liczbą ludzi.